Wszystkiego najlepszego.
15 lat to wystarczająco dużo, żeby wiedzieć, co się robi dobrze, a czego się nie powinno robić. Jeżeli 15 lat już gracie, zespół Piąta Rano, to jesteście na dobrej drodze, żeby się rozwijać jeszcze, jeszcze przez następne 15 lat. Łukaszu Łyczkowski, bardzo Ci serdecznie gratuluję.
Agata Sendecka, dzień dobry. Czas na informacje lubuskie. Dziś najważniejszy news dnia to oczywiście 15. urodziny zespołu Piąta Rano. Łukaszu i ekipo, życzę Wam samych dobrych wiadomości w każdym kolejnym dniu Waszej kariery. I grajcie tak głośno, żeby nie tylko w Łagowie słyszeli. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia nie tylko na ekranie.
Cześć, witajcie panowie bardzo serdecznie w ten fenomenalny dzień waszej 15. rocznicy. Z tego co wiem, nie znamy się na żywo, ale wirtualnie, z tego co wiem, to chyba dobrze. Ja przynajmniej was znam bardzo dobrze, waszą twórczość i z tej właśnie okazji przepięknej życzę wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim dobrych, bardzo dobrych kolejnych płyt, szczerych płyt, bo ja cenię sobie szczerych, autentycznych, prawdziwych artystów, a wy do takich należycie. Przede wszystkim świętego spokoju, wolności twórczej, zdrowia dla was i dla waszych rodzin, bo tak naprawdę to życie zespołowe toczy się nie tylko w kręgu tych osób, które tworzą zespół, ale też osób, które są z wami najbliżej i waszych rodzin, i waszych sympatyków. Z całego serducha życzę wam tego, co najpiękniejsze. Bawcie się, radujcie i mam nadzieję, że kolejne rocznice będą równie udane jak ta. Pozdrawiam. Do zobaczenia, mam nadzieję, kiedyś w realu.
Efram, Urząd Bezpieczeństwa. Łukaszu, życzę Tobie i całej Piątej Rano, abyście zaliczyli jeszcze mnóstwo takich 15, 18. A tak poważnie, ja i cały Urząd Bezpieczeństwa życzymy Wam, aby muzyka płynąca prosto z Waszych serc towarzyszyła nam jeszcze przez 50, 60, 100 lat.
Wasze zdrowie, panowie.
Cześć Łukasz. Chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji 15-lecia Twojej grupy Piąta Rano. I przede wszystkim podziękować Ci za Twoje serce do muzyki, do ludzi, za to, że jesteś szczery, prawdziwy, oddany temu, co robisz, że obrałeś swoją drogę, która nie jest prosta, że nie dałeś się sprzedać przede wszystkim. My wszyscy, którzy zmierzyliśmy się z tym światem muzyki, wiemy, jak to wygląda od kulis. Ty robisz dalej swoje, wydałeś świetną płytę. Polecam ten krążek. I chciałem Ci życzyć, abyś dalej trzymał się tego, co robisz, abyś dalej był w tym prawdziwy, abyś pokazał Polsce, że u nas w naszym lubuskim regionie są świetni muzycy. I kibicuję Ci, kibicuję Ci, trzymam kciuki. Cieszę się, że mogliśmy się poznać te paręnaście ładnych lat temu. Świetnie się obserwuje to, co robisz, że trzymasz się cały czas swoich zasad i jesteś przede wszystkim sobą. Dzięki Łukasz, pozdrawiam, trzymajcie się chłopaki.
Hej Łukasz, wszystkiego najlepszego, 100 lat. Pozdrawiam.
Siema Łyczek, siema Piąta Rano. Macie 15 lat, życzę wam co najmniej 30 jeszcze. Pozdro.
Cześć Łukasz, to Adam Stachowiak. Ode mnie bardzo krótkie życzenia, ale za to bardzo treściwe dla Ciebie i dla całego zespołu. Dużo zdrowia, zdrowia i jeszcze raz miłości, bo co jest ważniejsze w życiu niż miłość. Zresztą powinniście doskonale o tym wiedzieć, wy i wasze czarne anioły. Jesteście super paczką, oglądam was, śledzę i mega mocno wspieram. Trzymajcie się i grajcie do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej.
Cześć chłopaki, Jelena z tej strony. Słuchajcie, strasznie mi żal, że nie mogę dzisiaj być z wami, bo dziesięciolecie zespołu Łukasz Łuczkowski, Piąta rano to jest coś po prostu wyjątkowego. Życzę wam jeszcze wiele, wiele lat sukcesu, żebyście dobrze bawili w tym, co robicie, żebyście w tym byli szczęśliwi, żeby ludzie coraz więcej poznawali was, czekali na waszą muzykę, na nowe teledyski, na wasze koncerty, żeby byli z wami. Naprawdę. Niech wszystko będzie dobrze i zdrowia, zdrowia, zdrowia wam, chłopaki. 100 lat.
Z desek gorzowskiego amfiteatru. Dla Ciebie, Łukasz, i całej formacji Piąta Rano najgorętsze życzenia z okazji 15-lecia wspólnej działalności, wspólnego grania, aby ten pociąg o nazwie Rock and Roll wiózł Was jak najdłużej, żebyście osiągnęli swoje cele, swoje szczyty, grali jak najwięcej koncertów, cieszyli się z tego, co robicie, a swoich fanów cieszyli Waszą muzą. Raz jeszcze pozdrawiam, Jarek Pikuła. Trzymajcie się cieplutko.
15-lecie działalności zespołu Piąta Rano. Gratuluję, kochani, wytrwałości i życzę Wam 100 lat w rock'n'rollu. Grajcie dalej, rozwijajcie się, odnoście sukcesy, piszcie piękne piosenki. Doskonale pamiętam, jak poznaliśmy się 11 lat temu w Nowej Soli. Od tego czasu Wam kibicuję, od tego czasu trzymam za Was kciuki, kochani. Super, wytrwaliście 15 lat i myślę, że wszystko co najlepsze dopiero przed Wami. Bawcie się dobrze na tych swoich urodzinach. Cześć!
Do pełnoletności jeszcze chwilka, ale z okazji 15-lecia to ja życzę wszystkiego najlepszego. Piątej rano, Łyczek. Gratuluję, że to tyle trwa i oby trwało jak najdłużej. 100 lat, 150, 115 tak naprawdę. Do zobaczenia, najlepszości w dniu starości. Hej!
Łukasz, chłopaki, wszystkiego najlepszego, piękna, okrągła rocznica. Życzę Wam dalszych sukcesów i takich wspaniałych fanów, jakich już macie. Trzymajcie się ciepło.
Cześć Łukasz, witam piątą rano. Słuchajcie chłopaki, z okazji waszego jubileuszu chciałbym wam życzyć przede wszystkim zdrowia, wytrwałości oraz tego, żebyście dalej, dalej prosto z serca robili to, co robicie przez te 15 lat, bo naprawdę jest to kawał dobrej roboty. Jest to rock'n'roll w najczystszej postaci. Dlatego ja wam kibicuję, cała armia Czarnych Aniołów wam kibicuje i pewnie co drugi Polak już pomału wam kibicuje. Pozdrawiam ciepło, wykorzystajcie dzisiaj ten dzień i godnie go uczcijcie. Pozdrowienia z Jarocina, Darek Cieślak, Azel. Ciao!
Zostaliśmy poproszeni i robimy to z wielką przyjemnością, bo obchodzicie 15-lecie działalności twórczej. Mam nadzieję, że następne 15 lat przed wami. Piąta rano, tak? 15 lat piąta rano. Długo, długo. No to cóż możemy powiedzieć? Życzymy wam wszystkiego najlepszego i niech się spełniają marzenia. Od nas zespół Ślubny Palladium was pozdrawia. Ahoj!
Dziękujemy. Dziękujemy. Danusia, my też. My też.
Dziękujemy Wam bardzo.
Witajcie kochani, witam was serdecznie. Witam wszystkich przed telewizorem czy przed telebimem. Nie mam pojęcia, gdzie ten film będzie oglądany. Natomiast na pewno moja obecność na tym filmie jest dla was wielkim szokiem, za co z góry przepraszam. Przepraszam też za moją twarz, ale przed chwilką skończyłem słuchać, no przyznaję się po raz chyba setny płyty niejakiego zespołu Piąta Rano. No i takie są efekty słuchania tej muzyki, słuchajcie, także no nic na to nie poradzę. Natomiast do rzeczy. Zespół Piąta Rano podobno obchodzi w tym roku 15 urodziny. 15, 15, zwał jak zwał. Z tej okazji całkiem poważnie, naprawdę tym razem całkiem poważnie chciałbym złożyć wam, chłopaki, serdeczne życzenia wytrwałości w graniu, w tworzeniu muzyki i w przebywaniu ze sobą, bo zespół to jest przede wszystkim rodzina.
A jak to bywa w rodzinie, nie zawsze jest wesoło, także na to wszystko też trzeba mieć siły. A akurat u was bardzo czuć, że jesteście rodziną i to dla nas fanów jest bardzo ważne i bardzo odczuwalne, dlatego życzę wam bardzo dużo siły w tym właśnie trwaniu w tej rodzinie. Oby trwała do 60. urodzin na ten przykład. Wtedy już na pewno przyjadę. Poza tym życzę wam bardzo dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, bez tego nie zrobicie nic. No i oczywiście weny. Oby było dużo powodów do pisania muzyki, oby było dużo powodów do pisania tekstów. Co jeszcze, kochani? No, prawda jest taka, że nikt z nas nie wie, czego tak naprawdę w głębi serca sobie życzycie, także po prostu życzę wam tego, aby to, co jest w waszym serduchu i te wszystkie pragnienia, które się tam znajdują, żeby się po prostu spełniły. Życzę kolejnej płyty jak najszybciej, bo no, bez bicia przyznaję, że już po prostu mam ochotę na kolejny materiał. Także to tyle, no nigdy nie byłem mówcą, nigdy nie potrafiłem składać życzeń, dlatego skromnie, ale jestem. Ale teraz najważniejsza rzecz, oczywiście wszystkie te życzenia, które powiedziałem, składam każdemu z was. Oczywiście poza łyczkiem. Trzymajcie się, hej.
Siema, piąta rano! Kufajka Rencicy! Życzę wam 65 lat na scenie, bo potem już Rolling Stonesi nawet odpadają. O 5 rano tylko wariaci co rano wstają. Wszystkiego naj naj! Trzymajcie się, chłopaki! Hej! Cały czas jesteśmy z wami! Siema!